Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie.
Jezus powiedział do swoich apostołów: Miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was prowadzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. W owej bowiem godzinie będzie wam podane, co macie mówić, gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Dzisiaj słowo od razu stawia nas w sytuacji dramatycznej. Ale czy to nas dziwi? Nie powinno, przynajmniej nie powinno. Co nie znaczy, że nie mamy mieć nadziei na lepsze. Tylko ta nadzieja rodzi się z tego, co jest, a nie z tego, co powinno być. My bardzo często żyjemy rozczarowaniem dlatego, że najpierw nam się wydaje, że jakoś powinno być, a potem nie umiemy temu zaradzić. Ale to powoduje, że się co, ciągle zajmujemy nie tym, co jest, ale tym, co powinno być. A do tego nie mamy dostępu ani my, ani Pan Bóg. Bo Pan Bóg się zajmuje tym, co jest, a nie tym, co powinno być. Nie chcę się mądrować z tego miejsca i myślę, że nie muszę. Po prostu każdy zna swoje życie, jak wygląda i po prostu z tego życia przychodzimy, takiego, jakim ono jest, do Pana Jezusa, takim, jak On jest i jaki przychodzi. Tak dzisiaj od rana wpatruję się w ikonę Bożego Narodzenia, którą tutaj też mamy, możemy popatrzeć. Jak patrzymy, co się w niej dzieje, kto tam jest i czym się zajmuje, no to możemy powiedzieć, no każdy jest z jakiegoś ucisku.
Mamy Józefa, którego kusi diabeł, oskarża go, mówi mu, że nie tak powinno to wyglądać, nie tak to powinno być, że inaczej sobie wymyśliłeś, inaczej sobie wymarzyłeś. Nie wiem, może nawet z Maryją inaczej rozmawialiście wcześniej, inaczej planowaliście wcześniej. No a jest taka sytuacja. I myślisz, co to za sytuacja i jednocześnie myślisz, a co będzie dalej z tym? I bardziej brzmi odpowiedź nie wiem, niż że bardzo wiem. Są obietnice, jest błogosławieństwo, które nam towarzyszy, ale tak to się zaczyna. Wcale nie najprościej. Widzimy Maryję w tej czerwieni, leży, zmęczona po porodzie, ale też po długiej drodze z Nazaretu do Betlejem. Też można by sobie to piękniej wyobrazić. Lepiej, powinno być lepiej. A jest jak jest. Widzimy akuszerki, które się tutaj trudzą. Widzimy mędrców, którzy jadą z daleka. A nawet tak jak powiedziałem na początku Eucharystii, aniołów, którzy czy dokładnie wiedzą, co tu się dzieje? Że mają do pastuszków biegać, tych, których wykluczają wszyscy, bo nawet, jak się mówi, nie mają głosu w sądzie. Prawda? Więc są nieważni, są z marginesu. I oni mają do nich lecieć i im ogłaszać, jeszcze ich zachęcać, że oni mają być pierwsi, którzy rozpoznają to dzieciątko i dadzą dary, i uwielbią, i będą śpiewać dla niego. No. Z tego swojego pasterskiego, byle jakiego życia. Więc to wszystko można by jeszcze mnożyć, dołożyć wszystkie nasze historie, nasze życie, nasze sytuacje rodzinne, skąd my tutaj przychodzimy. Jeżeli na świętej ikonie taka bieda. Mówi się, że ten kolor brązowy, który tutaj dominuje w tej ikonie, to jest kolor ziemi, czyli tego, co się dzieje tu na ziemi. Takie właśnie stworzone, przyziemne. A jeszcze dodatkowo, żeby podkręcić, w jakim kolorze leży Pan Jezus? Czernie. W ikonach czerń się pojawia tylko dwa razy. W ikonie Bożego Narodzenia i w ikonie Zmartwychwstania, czyli zstąpienia do otchłani. Czarna jest otchłań, do której Jezus wstępuje, i czarna jest ta grota, w której leży w żłobie, obok wołek i osiołek, a on zawinięte w te pieluszki jak w całun grobowy.
Takie połączenie tych dwóch tajemnic, wcielenia i zbawienia, przez krzyż, przez cierpienie, do zmartwychwstania, do nowego życia. I z tego słyszymy, trzeba ci się powtórnie narodzić. Dlaczego? Dlatego, że ja, Jezus, zdecydowałem się urodzić. Jeżeli dla mnie urodzenie jest możliwe na tym świecie, to i dla ciebie jest możliwe nowe narodzenie. Pośród tego brązu, a pośród nawet tej czerni, jeżeli przyjdzie się urodzić. Nie dlatego, że ty jesteś taki dobry czy taka dobra, ale dlatego, że ja jestem światłością świata. Nie da się rozproszyć inaczej ciemności, jak światłem. Nawet jakbyśmy, nie wiem jak krzyczeli, ustąp ciemności, to od tego ciemności nie ustępują. Wystarczy wnieść małą świeczkę i ustępują. I to jest ta obecność, której jesteśmy świadkami. Jezus tak przychodzi. Przychodzi w Duchu Świętym, w Duchu Bożym, światłość ze światłości i to całe wyjaśnienie, tak jak nawet słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii. Nie myślcie nad tym, co macie mówić, bo w owym momencie sam Duch was nauczy, co macie mówić. I co mówi Jezus? Przecież jest niemowlęciem, nic nie umie mówić. Ale mówi to jedno słowo przez swoją obecność. I to słowo brzmi: jestem. To jest imię Boga. Jestem z wami. Jestem z wami. Jestem w waszych ciemnościach, jestem w waszych szarościach, brązach, czy gdzie tam jesteście. I chcę wejść, żeby dać wam nowe życie przez to światło Ducha Świętego. Czy bierzecie je? Ostatnio taką rozmowę przeprowadziłem z jednym z moich takich ukochanych ludzi, brata mojego, Mateusza. I nie spodziewaliśmy się, że ta rozmowa tak się potoczy. Ciężkie ma historię w życiu. Nie będę opowiadał. Nie chcielibyście mieć. Nie ma co też licytować. A on taki Boży człowiek, pełen Ewangelii. I mówi, skończyło mi się, Tomku. Wyszedłem, mówi, przed dom. Kompletnie nic.
Nie mam w wierze już nic do powiedzenia. I mówi, przyszedł do mnie wtedy Jezus i powiedział mi jedno krótkie zdanie. Weź mnie całego. Nam, katolikom, to się kojarzy, przynajmniej mnie odruchowo, z Eucharystią, że mam przyjąć Jezusa w Komunii Świętej, bo On mi się daje cały. Ale ten mój przyjaciel jest protestantem. On nie ma takiego przełożenia. A usłyszał te słowa. Weź mnie całego. I powiedział mi tylko, od tamtego momentu żyję tylko tym jednym słowem, tym jednym zdaniem, że Jezus mi powiedział, weź mnie całego. Mówi, to mi wystarcza. Można by powiedzieć, to taki wyżebrany chleb, wyżebrane słowo, ale tak. Mówi, wcześniej jak byłem taki mocny w wierze, mi się wydawało. Właśnie modliłem się, uwielbiałem Boga. Nie doświadczałem takiej Jego światłości, takiej mocy. Teraz w tym prostym zdaniu doświadczam więcej niż kiedykolwiek. A druga, drugi moment mi się przypomina po naszej pasterce na Sienkiewicza z wczoraj. Wychodzę już po mszy, nagle podchodzi taki człowiek, młodzieniec, taki wytatuowany, tutaj cała szyja wytatuowana. Pamiętam taki, tu miał taki napis Amor. I karteczka w ręku mówi, mam być chrzestnym. Kiedy? Dziś. Mówię, chcesz się wyspowiadać? Tak. Już dawno nie widziałem tak radosnego człowieka po tej spowiedzi. Tak biegał tam ko mnie, po, już po, ja nie wiedziałem, co się dzieje. To się stało, to się stało, super, super. Ja mówię, żebym ja tak po spowiedzi się zachowywał. Doświadczył nowego narodzenia, właśnie tak. Czy on wiele rozumie? A ty, ja tak wiele rozumiemy z tego Bożego Narodzenia. Tak wiele rozumiemy choćby z tego, o czym dzisiaj czytamy, ze śmierci Szczepana, o którym czytamy, że był mocny, w słowie czynił wiele cudów, ale jesteśmy dziś świadkami tego, jak go kamienują.
I w tej ciemności, w której jest, on widzi Jezusa i mówi: w ręce Twoje oddaję mego ducha. I drugie zdanie: przebacz tym wszystkim, którzy mnie krzywdzą, bo nie wiedzą, co czynią. Wypowiada te same dokładnie słowa, które wypowiedział Jezus. Bo one są z tego samego źródła i są mocniejsze niż wszelkie ciemności. I mało tego, że Jego ocalają, to mają moc ocalić też innych, bo czytamy, że Szaweł był świadkiem tej śmierci i zgadzał się na nią, a potem, i tak dzisiaj choćby czytaliśmy w liturgii godzin, cieszą się obaj w niebie. I Szczepan, i Szaweł, to znaczy święty Paweł. I tak samo jest z nami, z tych naszych ciemności, może poróżnień, kłótni, że na ten moment może nam się nie wydawać to możliwe, że kiedyś będziemy razem. Może nawet sobie powiedzieliśmy tak przykre słowa, czy tak wobec siebie się zachowaliśmy, że ten mur jest nie do przeskoczenia. Ale czy to znaczy, że się nigdy nie spotkamy? Czy ja wierzę w to małe światło w tej ciemności? Ono ma naprawdę, naprawdę wielką moc.